Karol Bagiński.
Aksel Gumkowski.
Witamy w kolejnym odcinku Pulsu Łap. O czym dzisiaj?
Dzisiaj porozmawiamy o jeszcze bezimiennym rondzie w Łapach.
Dlaczego jeszcze? O tym już za sekundę. W kilku krótkich zdaniach postaramy się Państwu streścić, o co w zasadzie chodzi w tym temacie.
A więc na samym początku, jeszcze w poprzedniej kadencji, powstał pomysł, by nazwać rondo, które jest u nas w Łapach.
Radny Łapszo następnie w 2019 roku składa wniosek o przeprowadzenie konsultacji w sprawie nadaniu rondu nazwy. Czy to jakiegoś zasłużonego łapiaka, czy też jakiegoś wydarzenia. Mniejsza o większość. W międzyczasie
Zbierane są podpisy tutaj za świętej pamięci księdzem Banachem, by po prostu nazwać rondo jego imieniem.
zebrano tych podpisów 562 do dnia dzisiejszego. Przez cały rok 2020 w zasadzie nic więcej się nie dzieje i teraz mamy na sesji wprowadzoną uchwałę, właściwie propozycję uchwały, aby nadać temu rondu imię świętej pamięci Sławomira Banacha. Radni na tej sesji uchwałę zdejmują z porządku obrad, aby nie była dyskutowana, nie była głosowana. Powodem, dla którego ta uchwała została zdjęta, nie jest to, że radni są przeciwko księdzu Banachowi, tylko to, że pomimo wniosku o konsultacje, pomimo wielu próśb radnych, te konsultacje nigdy nie zostały ogłoszone, a co za tym idzie, nie została poznana opinia szerszej części społeczeństwa i to był powód, dla którego te obrady zostały zdjęte, aby móc ten temat przedyskutować w szerszym gronie, zaciągnąć opinii większej ilości mieszkańców i zobaczyć, czy nie pojawią się inne propozycje. Według nas pomysł nadania temu rondu imienia świętej pamięci Sławomira Banacha jest pomysłem świetnym i należy to zrobić. Mamy jeszcze w gminie pozostałe dwa ronda, które tak naprawdę teraz jest świetna okazja, aby ogłosić konsultacje i dla tych dwóch pozostałych rond można nadać inne nazwy, których to propozycje wyjdą od mieszkańców Łap w konsultacjach. A na pożegnanie zadamy Państwu pytanie. Czy Urząd Miasta przez zbudowanie kłamliwej, nie do końca jasnej narracji powinien kłócić ze sobą mieszkańców z radnymi?
I na to pytanie zostawimy Państwa po prostu, byście sami przemyśleli, jaka jest odpowiedź. A teraz żegnam.
Dziękujemy, do widzenia.